Ten świat odsłonił się przed ludźmi dopiero trzysta lat temu. Dwie mosiężne płytki podtrzymywały soczewkę mniejszą od ziarna grochu. Preparat umieszczony z tyłu na szpilce był powiększony około dwustu razy. Skonstruował to wszystko w siedemnastym wieku Antoni van Leeuwenhoek, naukowiec amator z holenderskiego miasta Delft. Przechodząc ostatnio obok bagiennego jeziora, pobrałem trochę wody do szklanej fiolki. Kiedy następnego dnia badałem ją pod szkłem, ujrzałem bardzo dużo małych form. Ich ruchy były tak szybkie i różnorodne, że widok był wspaniały. I wtedy stwierdziłem, że niektóre z tych stworzeń były ponad tysiąc razy mniejsze od najmniejszych widzianych dotychczas. Jest to pierwszy opis tych pięknych, jednokomórkowych stworzeń, pierwotniaków. Życie kipiało w obrębie soczewki Leeuwenhoeka. Bursaria, wielkością zbliżona do ostrza szpilki. W jej przewodach trawiennych dostrzec można pantofelki, jedne z najmniejszych pierwotniaków, którymi się żywi. Bez powiększającego szkła pantofelki są jedynie punkcikami miotającymi się gdzieś na granicy widzialności. Poruszają się, trzepiąc kosmatymi rzęskami wokół swego ciała.
Actinospherium zawdzięcza swój kształt promiennego słońca kleistym włókienkom, które chwytają pożywienie. A toczek tworzy kuliste kolonie drobnych, zielonych roślinek wirujących w wodnych przestworzach. Jak każdy badacz, Van Leeuwenhoek często musiał zgadywać, co widzi. Widziałem setki najbardziej paskudnych stworzeń, jakie można sobie wyobrazić. Były silnie przyczepiane, splątane ogonkami i walczyły o wolność, prostując się gwałtownie. To stwierdzenie było mylne. Wircyki żyją w koloniach, zamiatając wodę jak odkurzacz w poszukiwaniu pożywienia. Na granicy widzialności dojrzał też nitkowate robaki w rozkładającym się winnym occie. Nazwał je najmniejszymi węgorzami. A naprawdę była to pierwsza w świecie obserwacja bakterii. Były tak małe, że aż trudno uwierzyć, że je widział, ale szkice dowodzą tego czarno na białym. Nieszkodliwie wyglądające kiełbaski. Nikt wtedy nie przypuszczał, że są to demony ludzkiego bólu i śmierci.
Jest to niezwykła historia, która jest właściwie dowodem na to, że naukę tworzą romantycy. No bo w morzu pism Leeuwenhoeka jest w ogóle niewiele na temat przyrządu, którym posługiwał się do obserwacji świata, a reszta to jest fascynacja tym światem. I to jest chyba bardzo charakterystyczne dla y, sytuacji naukowców wieków minionych.
No więc powiedziałbym, że ten romantyzm to jest w ogóle teoria niewytrzymująca krytyki. Sprawa była bardzo prosta, by nie rzec wręcz prozaiczna. Już w siedemnastym wieku, zwłaszcza ci, którzy zajmowali się biologią, świetnie zrozumieli, że jeśli nie znajdą odpowiednich urządzeń pomiarowych i badawczych, nauka nie postąpi ani kroku naprzód. Okazało się, że szczegóły obserwowanych zjawisk kryją się głęboko, pod powierzchnią, wewnątrz komórki i musiały powstać odpowiednie urządzenia. Co więcej, Leeuwenhoek wcale nie był pierwszym, który stworzył ideę mikroskopu. Tak naprawdę pierwszym był Anglik Hooke, który zaproponował mniej więcej takie urządzenie. Blisko obiektywu ustawiono przedmiot. To symbolizuje nam aparat, który przygotowany jest do zdjęć makrofotograficznych. Natomiast ustawiona w pewnej odległości od tego przedmiotu matówka Pozwala na ujawnienie obrazu, który już dzięki obiektywowi został powiększony. A teraz jeśli pojawi się jeszcze jedna soczewka, to obraz ulega kolejnemu powiększeniu. W ten sposób idea obiektywu i okularu składających się na rosnące powiększenie została właśnie przez Hooke'a zaproponowana. I tak zaczęło się oglądanie świata mikro.
Mikroskop Hooke'a pomnażał powiększenie dzięki systemowi soczewek. Na górze okular, soczewka umocowana w tulei, a na dole obiektyw w mosiężnej tubie. Wielka soczewka skupiająca i kropla wody. Chwytały światło lampy oliwnej i koncentrowały je na podstawce preparatu. W mikroskopie Hooke'a codzienny świat ulegał przeistoczeniu. Liść popularnej pokrzywy stawał się lasem włóczni i pęcherzyków z trucizną. Obserwator nie zawsze był pewien, co widzi, ale rysunki wykonywał z nadzwyczajną dokładnością. A to, co widział, urzekało go. Wychwalał siłę i piękno pchły. Mikroskop ukazuje pchłę całą przystrojoną w osobliwe, wypolerowaną czarną zbroję najeżoną czopami. Głowę upiększają bystre, okrągłe oczy i dwa czułki, czyli wąchacze. Prymitywne soczewki mogły ukazać w jednej chwili jedynie małą część preparatu. Hooke zmuszony był nieustannie zmieniać ostrość podczas rysowania. Wielkie, złożone oko muchy. Zadziwiająca precyzja obserwacji. W pojęciu Hooke'a konstrukcje natury dalece przewyższają wytwory ludzkich rąk. Żądło pszczoły jest ostrzejsze od nowiutkiej szpilki. Błyszczące ostrze brzytwy okazuje się chropowate i powyłamywane. A najgładszy papier staje się splątanym bez ładu kłębkiem włókien. Okruch korka. Hooke porównał go do plastra miodu. Poszczególne wydrążenia nazwał komórkami. Pierwszy ujrzał także komórki żywych liści i przepływ cytoplazmy. I nie wiedział nawet, że otwiera drzwi do nowoczesnej biologii.
Obiektyw, który powiększa dziesięć razy i okular powiększający pięć razy, wystarczy te dwie liczby przemnożyć, otrzymuje się wtedy to, co naprawdę pokazuje mikroskop powiększenia rzędu pięćdziesięciu, potem kilkuset razy, a w efekcie dziś mamy mikroskopy optyczne, które wykorzystując tę samą zasadę, którą posługiwał się Robert Hooke, powiększają obiekty obserwowane nawet do tysiąca razy. A więc wspaniała zasada, która wymyślona prawie trzysta lat temu, sprawdza się i dziś. Jest to, powiedziałbym, wielki paradoks współczesnej techniki.
Może i tak, ale z tego, co mówisz, wynikałoby przecież, że nie ma potrzeby w ogóle zmieniania tego przyrządu i że do dzisiaj można się posługiwać tym, co przed dwustu czy trzystu laty.
Bardzo trafnie odczytałeś to, co mówię. Otóż właśnie tak jest. Jest to, uważam, jedna z nielicznych dziedzin, gdzie rzeczywiście takiej potrzeby nie ma. Zresztą nie jest to twierdzenie gołosłowne. Wystarczy przyjrzeć się dalszej historii tego aparatu wymyślonego tyle lat temu.
Wiek siedemnasty. Piękno tego urządzenia kaleczą słabe soczewki zamazujące obraz świata, który ukazują. To pierwowzór, idea. Przez sto lat naukowcy i producenci urządzeń borykali się z problemem czystości i dokładności mikroskopowego obrazu. Czasem pracowali zbyt intensywnie nad wyglądem zewnętrznym. Tę maszynę wykonano z czystego srebra dla jednego z królewskich dworów, ale soczewki szkoda słów. Światło załamujące się w krzywiźnie szkła. Tu właśnie zaczyna się powiększenie. Pierwsze soczewki powstawały przez przypadkowe topienie szkła w koraliki, ale rzetelne i ostre obrazy zależą od drobiazgowej kontroli kształtu soczewki i oczywiście od jakości szkła. Soczewka działa jak pryzmat, rozpraszając światło na barwy składowe. Z natury jest to piękne, ale w obrazie mikroskopowym zniekształca kontury. Efekt ten nazywa się aberracją chromatyczną i stanowił główny problem pierwszych konstruktorów mikroskopów. Tęcza zakrywająca istotne szczegóły przedmiotów. Aberrację chromatyczną wyeliminowano w końcu osiemnastego wieku. Dwa rodzaje szkła w każdej soczewce usuwają tęczowe obwódki.
Ale jest jeszcze to, aberracja sferyczna, zniekształcająca brzegi obrazu. Powodowana jest niewłaściwym szlifowaniem. Dopiero rok tysiąc osiemset dwudziesty dziewiąty przyniósł mikroskop, w którym zaowocowała nowa teoria szlifowania soczewek. Powell and Leland Number One. Najdokładniejszy instrument dziewiętnastego wieku. Jego wyprodukowanie pochłaniało sześćset roboczo godzin. Jego możliwości niewiele ustępują najnowocześniejszym mikroskopom współczesnym. Wiele soczewek wykonanych ze specjalnie dobieranych gatunków szkła, precyzja montowania liczona w setnych częściach milimetra. Najlepsze dzisiejsze mikroskopy optyczne mają taką zdolność rozdzielczą, która umożliwia obserwowanie dwóch punktów odległych od siebie o pięć tysięcznych milimetra. Jedna z najbardziej wyrafinowanych optycznych maszyn współczesności, aksjomat zachodnioniemieckiej firmy Opton, ma zdolność powiększania do tysiąca razy, co stanowi praktyczną granicę przy zastosowaniu światła. Tu tylko jedno jest takie jak przed wiekami – idea.
A współczesność przyniosła ogromne morze różnego rodzaju specjalistycznych aparatów, takich jak ten mikroskop operacyjny, który stosuje się głównie w laryngologii, gdzie wielogodzinne zabiegi wymagają non-stop obserwacji szczegółów, bardzo drobnych szczegółów przez okular mikroskopu. To samo dotyczy operacji mikrochirurgicznych trwających nieraz osiem i dziewięć godzin, zszywania nerwów, tkanek, ścięgien, no nie mówiąc już o zaglądaniu w głąb tkanek mózgowych. Właśnie takimi mikroskopami. To po prostu był kolejny krok w chirurgii. A z innych specjalistycznych aparatów zastosowanie w przemyśle elektronicznym, mikroskop stereoskopowy umożliwiający dzięki dwóm okularom widzenie trójwymiarowe. Jest to szczególnie ważne wtedy, kiedy trzeba montować, składać ze sobą niezwykle małe, delikatne układy mikroprocesorowe na przykład, czy elektroniczne. A także zastosowanie znalazły tego typu mikroskopy w kryminalistyce. Mikroskop, który również pozwala na widzenie trójwymiarowe, ale przy pomocy podczerwonych promieni umożliwia wynalezienie pewnych zatartych w inny sposób śladów. Także stało się to narzędziem stosowanym we wszystkich niemalże dziedzinach nauki i techniki, podstawowym narzędziem.
No, wiesz, zmieniło się prawdę mówiąc niedużo. Choćby taka maszyneria jak tutaj.
Nazywa się to biola i różni się od reszty mikroskopów, które pokazywałeś, tym, że zamiast okularów, które zagląda się bezpośrednio oczami, no, rzuca się okiem na ekranik, na którym widać mm, eksponat, znaczy może je obserwować bardziej liczne grono. Ale to jest tylko kwestia, powiedziałbym, specjalizacji przyrządu. I czuję tutaj takie samo zadowolenie konstruktorów, którzy, wiesz, mówią, no popatrzcie, ile potrafiliśmy wycisnąć z bardzo prostej idei, ale to, to przecież nie mechanika precyzyjna czy optyka tworzyła te kolejne generacje, rodziła je potrzeba. Potrzeba oglądania rzeczy, którą uchwycono już umysłem, <clears throat> a jeszcze nie dostrzeżono zmysłami. I nie w tych najbardziej precyzyjnych technologiach tkwi, tkwi sedno rozwoju tych y, przyrządów, tym bardziej, y, tym bardziej, że często problem leży nie w użyciu specjalnego aparatu, a powiedziałbym bardzo specjalnego przygotowania tego, co ma pod mikroskop trafić.
Komórki drewna czy kości o twardych ścianach są całkiem łatwo dostrzegalne nawet przez słabe soczewki. Podobnie jak poruszające się barwne składniki krwi. Wszystko to było obserwowane i badane już od czasów Roberta Hooke'a. Ale tkanki delikatne jak ta wątroby były nieczytelne pod wczesnymi mikroskopami. Pomogła lepsza optyka, ale prawdziwy przełom nastąpił w dziedzinie przygotowywania preparatów. Najpierw tkankę powoli nasyca się woskiem, który usztywnia całą strukturę. Ostrze mikrotomu ścina teraz plasterki grubości tysięcznych części milimetra. Przez tak cienki preparat światło może się już przecisnąć. Ale jednocześnie tak cienkie plasterki tracą barwę i cechy charakterystyczne. Zanurza się je więc w barwniku, który pochłaniany jest w różnym stopniu przez poszczególne części tkanki. Teraz można już zobaczyć i zrozumieć delikatną strukturę. Takimi technikami ujawniono także istnienie gruźlicy, dyfterytu, gangreny, bakterii karbunkułu wywołujące chorobę i śmierć wśród owiec i ludzi. A potem przyszła inżynieria światła pozwalająca dostrzec najmniejsze żywe obiekty w akcji. Technika kontrastu fazowego rysująca cienie nawet tam, gdzie ich nie widać. Białe krwinki pożerające bakteryjnych najeźdźców.
Optyka tej jakości odsłoniła tajemnicę powstawania życia. Dwa wieki temu Van Leeuwenhoek obserwował spermę. Lecz jak powstaje dziecko? Kiepska jakość obrazów owocowała fantastycznymi domysłami. Po raz pierwszy ujrzano moment zapłodnienia w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku. W tym gwałtownym procesie zjednoczenia jaja z nasieniem rozpoczyna się życie. A dziś? Dziś dzięki mikroskopom procesem rozmnażania możemy już kierować, manipulować jądrem komórki, bo przyrząd zwany mikroskopem stał się tym, do czego dorastał ponad dwieście lat – narzędziem.
W ogóle te techniki tworzenia obrazu, inżynierii samym strumieniem światła, no urosły do niesamowitych wprost historii. To jest niby normalny mikroskop, no współczesny oczywiście, ale w bieg światła włączona została czarna skrzynka o niesamowitym przeznaczeniu. Ta skrzynka powoduje właśnie powstanie na obrazie fałszywych barw, ale jest to celowe. Wprowadza się specjalne pryzmaty po to, by rzeczy zupełnie przezroczyste stały się zupełnie łatwe do oglądania. No na przykład jak włókna y, żywicy, albo też przy zmianie preparatu no można obejrzeć samą powierzchnię, samą powierzchnię szkła, na której, którą bardzo ładnie wypolerowano i na której są kropelki wody. Znów coś niesamowicie przezroczystego wydawałoby się nie nadającego się do oglądu mikroskopowego. Ale też jest to no jak gdyby koniec całej tej technologii. Nic więcej z tych maszyn w tej chwili nic już się nie wyciśnie. I ciągle pozostaje ta główna idea, że ważniejsze jest to, co przez nie widać, niż to, jak są skonstruowane.
No tak, mogłoby się wydawać, że, że rzeczywiście tak jest, a tymczasem yy, prawdą jest również, że to, co reprezentuje ten mikroskop, czyli optyczne mikroskopy, jest to właściwie dziedzina, którą można by uznać za w pewnym sensie zamkniętą. Umie tyle, ile umie i więcej już się raczej nie nauczy. Natomiast nie oznacza to, że tysiąckrotne powiększenie jest tą magiczną granicą, poza którą nie możemy wyjść, bo mimo tych wszystkich sztuk z obrazem, kontrastów, widzenia trójwymiarowego, to badaczom nie wystarczało. Więc zadawali sobie pytanie, czy nie ma innej możliwości odtworzenia tego, co widać w soczewkach mikroskopów optycznych. I spróbowali ze strumieniem elektronów.
To jest przykład, że przy pomocy magnesu można zakłócać przebieg strumienia elektronów, nie tylko zakłócać, ale manipulować nim tak, by tworzyć pewne obrazy. Oczywiście jest to tylko daleko, bardzo daleko idące przybliżenie, pewna idea, która legła u podstaw tego, że stworzono mikroskopy, które właśnie w strumieniu elektronów rekonstruowały obrazy tego, co wydawało się dotychczas światem absolutnie niezgłębionym, światem głębszym aniżeli nawet wielkość komórki. No ale to jest niestety historia na zupełnie inne opowiadanie.
Nie, nie, to jest ciągle to samo, do czego wracam. Słuchaj, to jest... Naukę tworzą romantycy. A jest tyle rzeczy tak bliskich i niedostępnych oglądowi. Wiesz, mikroskopia to jest historia bez końca.
Wirus grypy jest mniejszy niż długość fali światła. To też nie światło rysowało ten obraz. Pierwszy mikroskop elektronowy powstał w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym. Powiększał dwanaście razy. Ten pochodzi z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Uruchomiono go w Toronto. Powiększał dwadzieścia pięć tysięcy razy. Obrazy wirusów mozaiki tytoniowej. Utworzył je strumień elektronów załamywanych przez soczewki magnetyczne, na podobieństwo światła załamującego się w szkle. Rój wirusów atakuje bakterię i niszczy ją. Elektrony mają o wiele krótszą długość fali niż światło. Rozróżniają więc rzeczy tak małe jak ten wirus, około jednej dwudziestotysięcznej milimetra. Lekka rysa diamentem i pęknięcie. Tak powstaje nóż tnący preparaty dla mikroskopów elektronowych. Szklane ostrze ma grubość jednego atomu. Elektrony nie potrafią wnikać tak dobrze jak światło. Grubość plasterków preparatu nie może przekraczać jednej pięćdziesięciotysięcznej milimetra. Preparat zaprawiony żywicą naprowadzany jest na ostrze noża. Woda unosi poszczególne segmenty. Pod mikroskopem ukazuje się delikatna czarno-biała struktura komórki. Po prawej stronie jądro. Mitochondria przetwarzające pożywienie w energię. Czarne plamki zawierają enzymy komórkowe.
W mikroskopie elektronowym preparat umieszcza się na siateczce ze złota, średnica pola trzy milimetry. Atomy powietrza powodują rozproszenie strumienia elektronów. Przyrząd działa więc w wysokiej próżni. To elektronowa góra, jeden z mocarzy współczesnej mikroskopii elektronowej. Strumień elektronów przyspieszany jest tu napięciem miliona voltów. Może więc penetrować stosunkowo grube plastry preparatu, nawet całą komórkę. Jeden z jego obrazów. Biała krwinka wygrywa właśnie z bakterią. W fioletowej chmurze zjonizowanego argonu paruje złoto, układając się w delikatną powłokę na zwykłych muchach. Zapobiega to gromadzeniu się ładunków elektrycznych, gdy cienki strumień elektronów obmacywał będzie obiekt. Elektrony odbite od powierzchni utworzą obraz telewizyjny. To inny rodzaj maszynerii, mikroskop elektronowy przemiatający do oglądania powierzchni obiektów. Oko muchy, powiększenie dwieście razy, pięćset, tysiąc dwieście, dwa i pół tysiąca, dwanaście tysięcy i dwadzieścia pięć tysięcy razy. Wejrzenie w głąb ucha pchły. Można nawet policzyć włoski. Elektronowy mikroskop przemiatający czyni potwory z najbardziej znanych nam stworzeń. Mrówka, pająk, owocowa muszka. Wzrost kryształów filmowany poprzez mikroskop optyczny. Piękne, ale jest to raczej zasłona maskująca świat atomów. Sedno kryje się pod barwami. Najnowsze mikroskopy elektronowe mogą już sięgnąć nawet tam, na poziom atomów. Akcelerator elektronów mikroskopu wielkiej rozdzielczości Uniwersytetu w Cambridge. To urządzenie jest kulminacją trzystu lat rozwoju mikroskopu. Gdyby tu powiększyć muchę, miałaby długość szesnastu kilometrów. W polu obserwacji kryształek złota. Powiększenie siedem milionów razy. Rzędy atomów wykwintnie ułożone jak odciski palców. Mikroskop potwierdził hipotetyczne struktury atomowej organizacji. To rysunek teoretyczny. Komputerowe przewidywanie organizacji atomów i fotomikrografia rzeczywistości.
Atomy sfotografowane co siedemnaście sekund podczas reakcji chemicznej. Nasz stabilny świat zbudowany jest z takich właśnie drgań. Od paciorka ze szkła do siedmiotonowej maszyny. Długa była podróż w głąb, do tego tańca atomów w samym sercu materii.